No i słuchajcie, kochani, wycieczka się rozpoczęła. Idziemy na Gap Cliff, czyli najwyższy klif w Wielkiej Brytanii. Zmierzamy tam. Dorota przede mną, za mną też człowieki idą. Także no cóż, no. Hej, przygodo. Za 3 godziny powinniśmy być chyba za 2 godziny na górze. Oczywiście Apple Watch tutaj mierzy nam kompas, pokazuje, gdzie mamy iść. Idziemy. Piękne. Pogoda jednak dopisała. Mimo że rano było jak było, to jednak pogoda dopisała. No i dobra. Zeszliśmy z górki na kempingu. I tutaj taka oto to jakaś rzeczka płynie. Można po prostu różne sposoby. Tutaj panowie sobie skaczą. Można skakać. Można wszystko. I tutaj już nad morzem jesteśmy, ale nie idziemy. Wbijamy na górę. Oczywiście. No i powiem wam tak. W tym momencie zaczynają się schody. Cały czas pod górę. Będę sapał. Masakra się będzie działo. Damy radę. To jak nie my. Nie tędy to chyba. A nie tędy. Na skróty. Idziemy. O Jezu. Parking przed nami. Pierwszy pit stop. Tak to jest. Dobra. Jest tu parking. Można przyjechać i kupić bilet.
A bilety są w cenie. Bilety są w cenie 15 godzin 6,50. Godzina funt 70. Nieźle. Dobra. Lecimy tam na górę. Słuchajcie, słychać moje sapanie, ale normalnie przyszliśmy stamtąd tu. Matko kochana. Wyzione ducha chyba. Proszę się nie śmiać. Idziemy dalej. Widok jest niesamowity. A słońce daje niemiłosiernie. Zobaczcie, jakie ładne view. No, tutaj kawałek już jest po płaskim i podejście tam będzie pod tego klif. Następne damy radę. Ale to chyba nie jest Golden Cap. Tak mi się wydaje. Ten. Hello. Powiem wam, że jest mega. Nie można zbliżać się do klifu, bo grozi to niebezpieczeństwem. Dorset jest ładny jednak. No jest, ma swój urok. Naprawdę. Ładnie, ładnie.
Wiesz, że tam jest bardziej pionowo?
Tak, wiem, że tam jest bardziej pionowo. Dlatego idziemy tempem wolnym. Nie schodź, Dorota, bliżej.
Patrzcie, jak się obsypuje.
Dorota.
No.
Chodź.
Zobacz, gdzie płot wisi.
Dorota, nie podchodź bliżej.
Zobacz, gdzie płot wisi. Patrzcie, jak się obsypało.
Dobra, idziemy dalej. Dobra, raport z podróży. Słuchajcie, jesteśmy tu przed tą górą i trzeba na nią się wdrapać. Powiem wam, że to będzie wyzwanie. Nie wiem, czy widzicie tam takiego małego człowieczka, ale kurczę, ten już tam wchodzi. No. Ja pierdzielę, jak ja tam wejdę. To się zastanawiam, jak myślicie, dam radę? Czy nie dam rady? Obym dał, obym dał. Ścieżka w ogóle fajnie wydeptana tam jest. Na razie taki, można powiedzieć, chilling jest.
Ze spacerkiem, ale zaraz się zacznie. Ciekaw jestem, w jakim czasie to zrobimy. Do przejścia zostało nam jeszcze 7 mil. No, także trzymajcie za mnie kciuki, moi drodzy, żebym tam na górę wszedł. Widzimy się gdzieś tam w trasie. Z trasy będzie gdzieś raport, ale to za kilka chwil. Raport, kochani. Tu jesteśmy już. W połowie pierwszej górki. I takie oto drzewo nas przywitało. A pierwszą przerwę robimy tutaj na ławeczce. Gruby wchodzi. Powiem wam, jest moc. Jest kurczę moc. Jest ciepło, stromo. I Dorota siedzi na ławeczce, a ja się męczę. Zobaczcie, jakiś to jest widoczek. Pięknie. Kochani, jest cudownie. Warto było się pomęczyć, warto było tu wchodzić.
Nie wlazłem.
Ale to jeszcze jest nawet połowa drogi nie przeszliśmy.
Cicho, stawiam was pomiędzy nogami.
Także dobra, widzimy się dalej. Dobra, doszliśmy do pierwszego punktu. Dam oznaczenie na mapie. Tymczasem patrzcie, jak to wygląda. Tak to się prezentuje. No dobra, pierwszy punkt ogarnięty. Idziemy dalej. No tutaj po drodze coś takiego chyba spotkaliśmy, zobaczyliśmy. Tak to wygląda. I tutaj idziemy dalej. Zobaczcie, jak ładne pola. To jakieś kwiaty. Nie wiem, co to jest. Ja myślałem, że ten jest tutaj najwyższy, to jest ten Golden Gap. A to jednak nie. To jest tam gdzieś dalej, także taka to pomyłka. No ale powiem wam, że pięknie to jest tutaj, no nie powiem. Jest megaśnie. No i patrzcie, jak ładnie. Jak jest pięknie.
Taki szybka przebitka z trasy. Ciągle idziemy. Zostało nam jeszcze dwie mile. 2 mile zostało jeszcze. I tam zmierzamy właśnie. Na tamtą gdzieś górkę. W tamtą stronę. Ale powiem wam, że pogoda dopisała. Dużo w ogóle takich kempingów jest tutaj w dole. Naprawdę dużo. Trasa jest no, taka umiarkowana, no nie jest aż taka wymagająca. Są oczywiście podejścia większe lub mniejsze, ale no da radę to, można powiedzieć, ogarnąć. Mam nadzieję, że mi się uda jakoś tam podejść pod tamtą górę, bo chyba będziemy w ogóle pod nią podchodzić. Golden. To się nazywa Golden Gap. Coś takiego. No tak, chyba tak, zaraz sprawdzę, żeby potwierdzić to. I dotarliśmy do Sea Town. Taka kładka. Morze, kładka, morze, kamienista plaża. Chyba pójdziemy coś zeżreć. Thanks. Zobaczymy, co nam tutaj miasteczko zaoferuje. Co my tutaj mamy? Kamieniste plaże. Najlepsze w tym wszystkim są <gasps> takie przejścia. Słuchajcie, mega to wygląda. O, jak cudownie w tym lesie. Ładnie. Idziemy, idziemy. W drodze na Golden Gap. Powiem wam, że na mnie tam na znaku było napisane, że jest to 1 mila jeszcze. A tutaj mi pokazuje, że jest to 2 mile. Także trudno mi jest to ogarnąć. Idziemy w lesie, ale wzdłuż klifu. Oczywiście.
Coast Path. Tak to wygląda. Przejścia są najlepsze. Alright. Hello, bye. No tak to jest. Pies nie zjadł Doroty. Nie zawsze mówię na tych vlogach. Dobra, wchodzimy pod górę. Kochani, ducha nie wyzionąłem. Jesteśmy. Golden Gap. Idziemy do punktu, gdzie trzeba dotknąć tego miejsca. Ledwo co wszedłem. O, jest Dorotka. Kładzie. Mamy to. Zmęczeni, ale szczęśliwi. Daliśmy radę. Zobaczcie, jaki widok. Zobaczcie, jaki widok. Coś pięknego. Przyszliśmy stamtąd. I tam musimy wrócić. Dużo osób jest. Ale widok jest niesamowity. Udało się, udało się. Po prostu jestem szczęśliwy. Dla takich widoków warto poświęcać się. No i powiem wam, że widok, no tego nie oddaje kamera. Idziemy jeszcze kawałek się tutaj przejść. Szliśmy, słuchajcie, 3 godziny prawie chyba. Tak, 3 godziny? Tak, 3 godziny szliśmy. Oczywiście z dużymi przerwami. Idziemy teraz jeszcze kawałek tutaj gdzieś podejść. Zobaczymy, co tam jest. I będziemy wracać. Taka to historia. Powinniśmy za 3 godziny być na naszym obozowisku i rozpoczynamy kolację. O kurde, pogoda. O, jest po prostu mega.
Tak to jest.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna
Wszystko, co piękne, szybko się kończy. Także i my wracamy do domu. I można powiedzieć, Golden Gap, najwyższy klif w południowej Anglii, został zdobyty. Został zdobyty. I cóż no, takie widoki zostawiamy tutaj. <coughs> Idziemy. Najbliższe jest godzina 16. Najbliższe 3 godziny mamy powrót na kemping. Mam nadzieję, że uda nam się może wcześniej to zrobić. Nie mam pojęcia. 3 godziny szliśmy tutaj w to miejsce.
Z dużymi przerwami. Mieliśmy jakieś przerwy, ale powiem Wam, że było warto. Ostatni rzut na Golden Cap. I tutaj także wracamy. Powiem Wam, że jak na chwilę obecną nogi nas niosą, pędzimy w dół. Gorzej będzie już z podejściami na górę. No i mamy to, powiem Wam, że mamy taką gęsią skórkę, bo wiatr zimny. Wiatr zimny. I tyle. Przejścia są najlepsze. Przejścia są hit. No i tutaj takie w cieniu, takie jakby tunele. Mega to wygląda, powiem Wam. <clears throat> Że droga powrotna do obozu. Zobaczymy, na którą godzinę dojdziemy.
Ale powiem wam, widoki za każdym razem oszałamiają. Jurassic Coast Path. Właśnie jakoś tak to brzmi. Jest pięknie. Wpisany na listę dziedzictwa narodowego UNESCO. Tak na marginesie. Jakby ktoś nie wiedział. <clears throat> Czyli jedna z rzeczy, które trzeba po prostu sobie zobaczyć. I tyle. W ogóle słuchajcie, zobaczcie, jakie super w ogóle domki. To jakby strzechą w ogóle kryte. I tutaj jest ich dosyć dużo. Widzieliśmy ich już po drodze. Doszliśmy do miasteczka Seaport. Seaport chyba tak się to nazywa. Małe miasteczko. Jest też Golden Cap Holiday Park. Cap, nie Gap. Boże, ja powiedziałem Gap ostatnio, matko. O, Seatown, nie Seaport. Seatown. Chyba idziemy na górę teraz tam. Kochani, szybki raport. Golden Cap jest tam. Czy dojdziemy do obozowiska naszego? To jest dobre pytanie. Jak myślicie? Patrzcie, co jest przed nami. Ta pierwsza góra, w której byliśmy. Generalnie zrobiliśmy to w niecałą godzinę, czy dwie? W godzinę. Teraz powrót robimy. Idziemy godzinę z powrotem, gdzie 3 godziny szliśmy w tamtą stronę. Czyli jest szansa, że półtorej godziny powrót jest ogarnięty, a nie w 3 godziny.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
O kurczę.
I will make it to the top, taking off.
Słuchajcie. Udało się.
Kamerą był.
No. Udało się. Idziemy do auta. To ja. Zrobiłem to, słuchajcie. Także dziękuję wam bardzo w momencie za oglądanie. Udało się. Gwarantuję wam, że udało się wrócić do kampingu, co za chwileczkę wam pokażę. I na tym zakończymy ten prawdopodobnie odcinek, ale to jeszcze nie koniec przygód. Bądźcie czujni. O. No. Ocean, no. Fajnie. Trzeba będzie otworzyć namiot, bo tam w środku jak w saunie. Na bank.
A tutaj otworzyłeś? Nie, tu jest.
Nic jest nieotwarte. Dobra. Jesteśmy na miejscu.